Karagunis. Próbują rozegrać po skrzydle. No jeszcze jedno takie podanie i wychodzą. Papastopoulos. Karagunis. Ależ świetnie przejmuje to Błaszczykowski. Wybiega na pozycję. Podanie. Będzie gol! Mamy bramkę, proszę państwa!
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat. Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Przejmuje na skrzydle. Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. Wawrzyniak. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. No, może centrować w pole karne. Dobra okazja, strata w ataku. Właśnie sędzia zakończył to spotkanie. A miał być mecz towarzyski.
Piłkarze na szczęście podeszli do niego bardzo poważnie.
Za uwagę dziękuję Państwu Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Do usłyszenia.